To staw w Żelechlinku w Łódzkiem, z którego o siódmej rano wyłowiono ciało młodej kobiety. Strażacy próbowali ją reanimować, ale najprawdopodobniej dziewczyna nie żyła już od jakiegoś czasu.
Wiemy, że dwudziestojednoletnia dziewczyna, młoda kobieta, łodzianka uczestniczyła w przyjęciu weselnym właśnie w tej miejscowości Żelechlinek na jednej z sal.
Ostatni raz dziewczyna była widziana po północy, gdy wychodziła z weselnego przyjęcia razem ze swoim chłopakiem. Oboje byli lekko wstawieni, poszli na spacer, z którego ona już nie wróciła.
Tragedia, wiadomo, no dla rodziny, dla, nawet dla weselników, no na weselu taka akcja, no to też.
Podobno usiedli na ławeczce przy stawie nieopodal domu weselnego. On przysnął. Twierdzi, że gdy się obudził, jej już nie było. Wrócił więc na przyjęcie, na którym też jej nie zastał. Wtedy zaczęły się poszukiwania. Początkowo nie wezwano na pomoc służb. Szukał chłopak, jego rodzina i weselni goście.
Zdarza się tak, że gdzieś tam z przyjęcia ktoś wyjdzie na papierosa czy na spacer się przewietrzyć.
Jasne.
Pomoc wezwano po kilku godzinach, gdy poszukiwania nie przyniosły rezultatu. Gdy po świcie odnaleziono w wodzie martwą kobietę, na miejsce wezwano prokuratora.
Tutaj zbiornik jest y, płytki, także jakby ktoś, powiedzmy, nawet stanął na nogach, no to nie powinien się utopić.
Jak się nieoficjalnie dowiedzieliśmy, na ciele dwudziestojednolatki podczas oględzin nie stwierdzono żadnych obrażeń.
Nie możemy na ten moment wykluczyć ani hipotezy dotyczącej nieszczęśliwego wypadku, ani też tej związanej z udziałem ewentualnych osób trzecich w tej tragicznej sytuacji.
Więcej będzie wiadomo po zleconej już przez prokuratora sekcji zwłok. Policja na razie zabezpieczyła monitoring miejski i z domu weselnego. Goście feralnego przyjęcia będą przesłuchiwani dopiero, gdy wyparuje z nich alkohol.
No tak, no jasne.
Jak to na weselu, tak?
Jego zawartość w organizmie i stan psychiczny nie pozwoliły także na przesłuchanie głównego świadka w sprawie, czyli chłopaka tragicznie zmarłej, który widział ją ostatni. Na wniosek prokuratora do czasu przesłuchania mężczyzna został zatrzymany przez policję. Dla wydarzeń Jacek Gasiński, Polsat News.